Dzień dobry drodzy widzowie. Zapraszamy do kolejnego odcinka na kanale Novum Ortopedia. Kanale, w którym w prosty sposób opowiadamy o nowoczesnych sposobach leczenia schorzeń narządu ruchu. Witają Państwa i Piotr Kominiak.
Marcin Ferenc.
Tematem dzisiejszego odcinka jest operacyjne leczenie złamań kości. Chcielibyśmy porozmawiać tak trochę pół żartem, pół serio, a tak naprawdę trochę bardziej serio. Czym różni się leczenie operacyjne złamań kości u ludzi od majsterkowania w garażu? Coraz więcej złamań dzisiaj leczymy operacyjnie. Celem tego leczenia jest uzyskanie optymalnego wyniku w zakresie funkcji, deformacji, szybkości powrotu do aktywności i do pracy. Powiedz, na co zwracamy szczególną uwagę podczas operacyjnego zespalania kości?
Podstawowe zasady to przywrócenie po pierwsze anatomii, zapewnienie stabilności odłamów i jak najszybsze uruchomienie pacjenta. A nadrzędną zasadą nad tymi, które wymieniłem przed chwilą, to zachowanie zgodności z biologią wzrostu kostnego. Czyli słowo biologia będzie się w naszej rozmowie jeszcze kilkakrotnie przewijało. Przede wszystkim leczenie operacyjne ma przy, leczenie operacyjne złamań ma, ma przynieść korzyści, które wymieniłeś, a niewłaściwe postępowanie ma, może doprowadzić wręcz do efektu odwrotnego i do bardzo niepożądanych powikłań. Kość to żywa tkanka, która podlega ciągłej przebudowie, no i musi siłą rzeczy otrzymywać niezbędne składniki odżywcze, a te są dostarczane przez naczynia krwionośne. I znowu, i znowu wchodzimy w, te, w, w słowo biologia. Unaczynienie kości pochodzi z różnych źródeł, z naczyń śródkostnych, z naczyń okostnej, czyli takiej błony, która każdą kość otacza, oraz naczyń tkanek miękkich. Właśnie unaczynienie decyduje o potencjale gojenia. Im lepsze jest unaczynienie, tym lepszy dostęp do biochemicznych stymulatorów gojenia. Niezmiernie ważnym czynnikiem determinującym losy złamania jest też siła urazu. Złamania tak zwane wysokoenergetyczne, na przykład takie, do których doszło w wyniku wypadków komunikacyjnych, trudniej się goją, gdyż siła urazu niszczy nie tylko kość, nie tylko łamie kość, ale także niszczy otaczające tkanki miękkie i przede wszystkim niszczy unaczynienie tych fragmentów kostnych. No i kolejna rzecz, musimy pamiętać, że nasza ingerencja w trakcie zabiegu operacyjnego to jest kolejny uraz. To jest kolejny uraz dla tkanek miękkich i kolejny uraz dla odłamów kostnych.
Dużo mówiłeś o biologii, to powiedz w takim razie, jaka jest biologia wzrostu złamanej kości?
Naturalnie w przyrodzie występuje tak zwany wzrost wtórny.
I to wykorzystujemy w leczeniu zachowawczym złamań, stosując różnego rodzaju unieruchomienia, czy to gipsowe, czy, czy za pomocą ortez. Zapewniamy wtedy jedynie względną stabilizację odłamów, co oznacza, że możliwe jest przenoszenie obciążeń osiowych pomiędzy tymi odłamami i w tym przypadku występują mechaniczne bodźce stymulujące wzrost, czyli e, ogólnie mówiąc mikroruch pomiędzy poszczególnymi odłamami kostnymi. Ten rodzaj wzrostu cechuje występowanie po sobie kilku faz. Faza pierwsza to jest faza krwiaka i wtedy mamy do czynienia z aktywacją komórek krwi do procesu naprawy, czyli w momencie złamania powstaje krwiak i tak naprawdę od razu po złamaniu rozpoczyna się proces biologiczny, proces gojenia. W drugiej fazie ten krwiak się organizuje i zaczyna się tworzyć ziarnina zapalna. W kolejnej fazie ta ziarnina zapalna ulega, e, uogólniając, przebudowie w taką tkankę chrzęstną. Następnie ta tkanka chrzęstna w kolejnej fazie ulega mm, przebudowie, ulega mineralizacji i ulega przebudowie do e, tak młodej kości, tak zwanej kostniny, która jeszcze nie ma pełnej wytrzymałości mechanicznej. I dopiero na końcu, najdłuższa faza, to jest taki wzrost ostateczny, e, kiedy ta młoda kostnina zaczyna dojrzewać, e, osiągać właściwą wytrzymałość mechaniczną. Jest to taka faza przebudowy.
To w takim razie nasuwa się mi kolejne pytanie. Jak należy wykonać operację, żeby postępować zgodnie z biologią wzrostu kostnego?
Najważniejsze to zachowanie ukrwienia odłamów kostnych, czyli dostęp operacyjny i nasze postępowanie jak najbardziej delikatne zarówno dla tkanek miękkich, począwszy od skóry, poprzez mięśnie, poprzez nerwy, naczynia, e, okostną i wreszcie same odłamy kostne. I współcześnie bardzo wiele złamań możemy operować technikami małoinwazyjnymi, co właśnie umożli- które właśnie umożliwiają nam e, nie otwieranie bezpośrednio strefy złamania i nie ingerowanie w, bezpośrednio w tą strefę, nie pozbawianie złamania krwiaka i tych wszystkich biologicznych wartości, które ten krwiak za sobą niesie. W związku z powyższym zaczynamy postępować coraz bardziej delikatnie i zgodnie właśnie z, z tą biologią i, i, i poszanowaniem tkanek miękkich.
Złamania stabilizujemy operacyjnie z zastosowaniem wielu narzędzi i implantów, które trochę przypominają wyposażenie warsztatu albo garażu. Powiedz, yy, brzmi to trochę jak majsterkowanie. Czy tak jest w istocie?
Faktycznie do leczenia operacyjnego złamań niezbędna jest ogromna baza sprzętowa i implantowa. Narzędzia i urządzenia tylko z pozoru wyglądają jak warsztatowe. Nowoczesny sprzęt i implanty to bardziej technologia kosmiczna niż kantorek Majsterkowicza, co niestety przekłada się też na, na, na koszty leczenia pacjenta, na koszty operacji. Skuteczność zespolenia złamania nie wynika z dowolnie fantazyjnego połączenia poszczególnych odłamów kostnych śrubkami, drutami, płytkami. Nawet najmocniejsze zespolenie odłamów kostnych za pomocą implantów samo w sobie Nie zapewnia wzrostu tych odłamów, jeśli nie będzie wykonane z szacunkiem dla tkanek miękkich, czyli jeśli nie będzie wykonane zgodnie z, z biologią. Przez wiele dziesięcioleci leczenie operacyjne złamań było nieskuteczne i obarczone wieloma powikłaniami właśnie dlatego, że nie rozumieliśmy biologii wzrostu kostnego i nie postępowaliśmy zgodnie z, z biomechaniką układu kostnego. Dopiero w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku powstały racjonalne podwaliny naukowe i, i teoria dwóch rodzajów stabilności zespoleń, stabilności względnej i bezwzględnej. Stabilność bezwzględna jest zapewniana dzięki uzyskaniu docisku między odłamami, co umożliwia powstawanie między nimi mikronaczyń krwionośnych i powstawania takiego wzrostu dosłownie przez ciągłość. Jest to tak zwany wzrost, wzrost pierwotny. Czyli odłamy kostne muszą być ze sobą w, po pierwsze w bardzo dobrym kontakcie, a po drugie ten kontakt musi być zwiększony poprzez dociśnięcie odpowiednimi technikami ich zespalania odłamów wzajemnie do siebie. Ta zasada jest stosowana głównie do leczenia złamań prostych i zwłaszcza do leczenia złamań w obrębie, w obrębie stawów, gdzie konieczne jest precyzyjne nastawienie odłamów i przywrócenie idealnej anatomii powierzchniom stawowym. Drugi rodzaj stabilności to jest stabilność względna i ona polega na tym, że zostawiamy pewien zakres elastyczności zespolenia odłamów, czyli występuje między nimi ten wcześniej wspomniany przeze mnie mikro, mikroruch promujący powstawanie tej tak zwanej młodej kości, czyli kostniny. Ta zasada znajduje szczególne zastosowanie do leczenia złamań w obrębie trzonów kości długich, gdzie najważniejsze jest przywrócenie osi, rotacji i długości złamanej kości bez idealnego układania wszystkich odłamów jak puzzle.
Czyli z tego, co mówisz, to rozumiem, że zespolenie złamania z, zachowy- z zachowaniem odpowiedniego ukrwienia gwarantuje wzrost kostny, czy tak?
Niestety nie, to by było, to by było za proste. Wzrost kostny po leczeniu operacyjnym będzie przebiegał prawidłowo, jeśli zostanie zachowane po pierwsze ukrwienie odłamów, pokrycie zdrowymi tkankami miękkimi, to wszystko, co mówisz, jak najbardziej tak, to, to jest prawda, i zastosowana technika zespolenia będzie jednoznacznie zgodna albo z zasadą stabilności względnej, albo z zasadą stabilności bezwzględnej. Jeśli te obie zasady e, pomieszamy, no to wtedy nasze zespolenie z, albo będzie spowalniało wzrost kostny, albo wręcz go uniemożliwi.
Prawidłowe, praktyczne zastosowanie wszystkich zasad wymaga ogromnej wiedzy, doświadczenia, umiejętności manualnych. Do tego dokładamy odpowiednie narzędzia, implanty, prawidłowe postępowanie pooperacyjne z rehabilitacją na czele i dopiero wtedy mamy receptę na wzrost złamania.
Czyli podsumowując tego, co mówisz, leczenie operacyjne złamań wymaga dogłębnej znajomości biologii, umiejętności zastosowania bardzo wielu narzędzi i implantów, zgodnego z zasadami stabilności czy to względnej, czy bezwzględnej, umiejętności wykonywania dostępów operacyjnych do różnych okolic anatomicznych, czyli zdecydowanie nie ma tu miejsca na majsterkowanie.
Zdecydowanie nie.
Dziękujemy bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo, zapraszam do kolejnego odcinka.